Dzień dobry Państwu, z tej strony Hubert Głuch. Zapraszam na Politykę dla Niewtajemniczonych, czyli program, w którym opowiadam o wszystkich najważniejszych wydarzeniach polskiej polityki. A w dzisiejszej Polityce dla Niewtajemniczonych Radosław Sikorski otrzymuje rocznie 100 tysięcy dolarów od Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Czy te pieniądze mogą skłaniać go do głosowania w Europarlamencie na korzyść Emiratów? Jedna lista wspólnych spraw. Czy to początek koalicji Polski 2050 i PSL? Dalsza część sporu o willę. Poseł Janusz Kowalski zarządził w Sejmie owacje dla ministra Przemysława Czarnka. Troje posłów z opozycji zachowało swoje immunitety. Za co chciano im je odebrać? Ustawa wiatrakowa ostatecznie przyjęta. W jakiej odległości od zabudowań będą mogły stanąć farmy wiatrowe? Prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński mówił na konferencji o inflacji, stopach procentowych i o chlebie baltonowskim. Jeden z holenderskich dzienników poinformował, że Radosław Sikorski otrzymał już $500 000 od Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Czy w zamian za pieniądze europoseł sprzyja interesom Emiratów? Holenderski dziennik NRC opublikował artykuł, w którym opisuje, że Radosław Sikorski zasiada w Radzie Doradczej Arabskiej Konferencji Sir Bani Yas Forum, za co Ministerstwo Spraw Zagranicznych Zjednoczonych Emiratów Arabskich od 5 lat wypłaca mu 100 tysięcy złotych rocznie. Dziennik twierdzi, że zachowanie Sikorskiego podczas głosowań w Europarlamencie budzi podejrzenia. O Radosławie Sikorskim ponownie zrobiło się głośno. Krytykowany jest między innymi przez posłów różnych ugrupowań. Adrian Zandberg z Lewicy napisał na Twitterze: Nie wiem, jak można łączyć walkę o demokrację z braniem kasy od szejków. Emiraty to państwo autorytarne, nie uznające wolności słowa, uwikłane w brudną wojnę jemeńską. Pan europoseł zamknął sobie drogę do przyszłego rządu. Polski minister nie może widnieć na takiej liście płac. Jacek Ozdoba, członek Solidarnej Polski, o sprawie mówi w ten sposób. Zachowania Radosława Sikorskiego nie da się połączyć z działalnością europosła. Zarówno Radosław Sikorski, jak i Donald Tusk muszą odpowiedzieć Polakom, kim jest Sikorski i za co otrzymuje on środki finansowe. Sam Radosław Sikorski również zabrał głos. Napisał list do redakcji holenderskiego dziennika, w którym tłumaczy, że członkostwo w Radzie Doradczej Arabskiej Konferencji nie wpływa na jego decyzję w Parlamencie Europejskim. Wymienia kilka argumentów. Działalność w konferencji jest udokumentowana w oświadczeniu majątkowym Sikorskiego. Jest więc całkowicie transparentna. Sir Bani Yas Forum jest najbardziej renomowaną konferencją na Bliskim Wschodzie. Do konferencji Sikorski dołączył w 2017 roku, czyli na 2 lata przed objęciem mandatu europosła. Na głosowaniach w Europarlamencie Sikorski głosuje tak, jak jego partia. Ta historia mogłaby się w ten sposób skończyć.
Ale się nie skończyła. Kilka dni później Radosław Sikorski zamieścił na Twitterze kolejny wpis. Podjeżdżam pod bramę po powrocie z Brukseli, a tu 5 osób wręcza mi pismo. Nie kwestionuję prawa do kontroli i deklaruję współpracę, ale to nie jest optymalne użycie kadr. Można było przysłać pocztą. Chyba że chodzi o zastraszenie lub pokazówkę w TV PiS. Przy wpisie Sikorski załączył zdjęcie upoważnienia do przeprowadzenia kontroli przez CBA. Sęk w tym, że na dokumencie widnieją dane funkcjonariuszy CBA. Dziennikarze zaczynają dopytywać, czy europosłowi coś za to grozi. We wtorek 7 lutego odbyła się wspólna konferencja liderów PSL i Polski 2050. Co na niej ogłoszono? Spodziewano się, że na konferencji ogłoszony zostanie wspólny start w nadchodzących wyborach parlamentarnych. Władysław Kosiniak-Kamysz i Szymon Hołownia postanowili jednak zaskoczyć dziennikarzy i ogłosili jedną listę, ale nie wyborczą, a jedną listę wspólnych spraw. Według słów liderów obu partii chcą oni stworzyć listę najważniejszych spraw do załatwienia przez przyszły rząd w ciągu pierwszych 100 dni od początku kadencji. Drugim istotnym aspektem jest powołanie wspólnego zespołu ekspertów, którzy mieliby zająć się opracowywaniem rozwiązań dotyczących owych najważniejszych spraw. Podsumowując, obie partie nie ogłosiły wspólnego startu w wyborach. Mimo to wspólna lista jest bardzo prawdopodobna, ponieważ trudno będzie teraz odciąć się jednej z partii od drugiej. A dodatkowo obie partie tracą w sondażach, więc wspólny start może być korzystny. Prawdopodobnie z powodu współpracy z PSL-em z Polski 2050 postanowiła odejść posłanka Hanna Gill-Piątek. Posłanka skomentowała swoje odejście w ten sposób. Dziś opuszczam partię Polska 2050 Szymona Hołowni. Bardzo cieszę się, że Polska 2050 weszła na nową drogę, ale nie jest to już moja droga. Co ciekawe, to nie pierwszy sojusz partii rolniczej, jaką w tym przypadku jest PSL, z partią inteligencką, którą jest Polska 2050. Niedawno mieliśmy również do czynienia z połączeniem się Agrounii i Porozumienia. Minister Edukacji i Nauki Przemysław Czarnek w ramach konkursu przeznaczył 40 milionów złotych na zakup lub budowę nieruchomości dla organizacji wspierających oświatę. Opozycja mówi o programie Willa Plus, natomiast członkowie rządu bronią ministra. MEN przeznaczyło pieniądze na nieruchomości dla organizacji pozarządowych. Okazało się, że wszyscy beneficjenci programu są związani z rządem, urzędnikami lub kościołem. Co więcej, minister Czarnek w mocnych słowach zapowiedział, że organizacje lewicowe żadnych pieniędzy z rządu nie otrzymają. Więcej o sprawie mówiłem w odcinku z 6 lutego. Zachęcam do jego wysłuchania. W Sejmie rozgorzała dyskusja dotycząca programu nazywanego przez opozycję Willa Plus. Minister Czarnek tłumaczył, dlaczego pieniądze zostały przeznaczone na konkretne organizacje i podkreślał, że wszystko odbyło się zgodnie z prawem. Wystąpił również poseł Janusz Kowalski z Solidarnej Polski, czyli jednego z koalicjantów PiS. Kazał wstać politykom związanym z obozem władzy i bić brawo Przemysławowi Czarnkowi.
My jesteśmy dumni z naszych ministrów. Szanowni panowie, pokażmy teraz, wstańmy, jak jesteśmy dumni z naszych ministrów. A wy?
Brawo! Brawo, minister Czarnek! Brawo, minister Czarnek! Wstajemy! Brawo! Nigdy nie dojdziecie do władzy! Krzyczcie sobie, brawo! Rozliczymy was! Rozliczymy Trzaskowskiego! I co się Nitras śmiejesz? Śmiej się! Brawo! Brawo, minister Czarnek! Śmiejcie się!
Powracamy.
Nigdy do władzy nie dojdziecie!
Dziękuję bardzo. Powracamy do rozpatrzenia punktu 14 porządku dziennego.
Sejm nie uchylił immunitetów Sławomirowi Nitrasowi, Magdalenie Filiks i Joannie Scheuring-Wielgus. Z jakich powodów głosowano nad mandatami posła i posłanek? Przypomnijmy, aby móc postawić posła przed sądem, najpierw należy uchylić mu immunitet. Taki immunitet może zostać odebrany przez Sejm bezwzględną większością głosów, czyli 231. O co oskarżono Sławomira Nitrasa, Magdalenę Filiks i Joannę Scheuring-Wielgus? Wniosek o uchylenie immunitetu Sławomirowi Nitrasowi wniosła prokuratura okręgowa w Warszawie. Chodziło o sytuację, w której poseł miał popchnąć innego członka Sejmu, Wiesława Krajewskiego z PiS. Przeciwko uchyleniu immunitetu głosowało 215 osób. Z kolei Magdalena Filiks została oskarżona o rozwieszenie transparentu z napisem „Czarnek równa się mrok polskiej edukacji”. Posłanka również zachowała immunitet, a przeciwko jego uchyleniu było 218 głosów. Ostatnią posłanką, która obroniła immunitet, jest Joanna Scheuring-Wielgus. W jej przypadku chodziło o nazwanie byłego wiceministra sprawiedliwości Łukasza Piebiaka głową układu, którego celem było szukanie haków na sędziów i prokuratorów. Ostatecznie za uchyleniem immunitetów głosowali wszyscy politycy PiS i jego koalicjanci oraz poseł niezrzeszony Łukasz Mejza. Nie udało im się uchylić ani jednego immunitetu. Ustawa wiatrakowa została uchwalona. Kto jest z niej zadowolony? Uchwała wiatrakowa ma przybliżyć Polskę do otrzymania pieniędzy z KPO. Jest to bowiem jeden z kamieni milowych. Ponadto mogłaby zapewnić większy udział energii odnawialnej w polskim miksie energetycznym. Eksperci wskazują jednak na to, że wzrost energii z wiatru nie będzie duży. Dlaczego? Pierwotnie według planów wiatraki mogłyby być stawiane w odległości 500 metrów od zabudowań. Za taką opcją opowiadała się opozycja i początkowo rząd. Solidarna Polska chciała jednak odległości 1000 metrów od zabudowań. Ostatecznie Sejm uchwalił tzw. kompromis. Farmy wiatrowe mogą pracować w odległości 700 metrów od zabudowań. Według ekspertów różnica pomiędzy 500 a 700 metrów to aż 84% mniej energii z wiatru. Urban Consulting, czyli firma projektowo-doradcza wspierająca rozwój projektów związanych z odnawialnymi źródłami energii, dane te przedstawia na wykresie z podziałem na województwa. Warto spojrzeć. Link w opisie odcinka.
Odbyła się kolejna konferencja prezesa Narodowego Banku Polskiego Adama Glapińskiego. Dlaczego jego wystąpienia nazywane są stand-upem? Adam Glapiński poruszył na konferencji kilka tematów. Mówił o wciąż wysokiej inflacji w Polsce, która w grudniu 2022 roku wyniosła 16,6%. Stwierdził również, że inflacja zacznie spadać, dlatego Rada Polityki Pieniężnej zdecydowała się pozostawić stopy procentowe na niezmiennym poziomie 6,75%. Następnie poruszył również temat chleba, o którym w mediach niesprzyjających rządowi usłyszał, że kosztuje co najmniej 5 zł. Prezes NBP postanowił samodzielnie sprawdzić te doniesienia i wybrał się na zakupy, gdzie chleb baltonowski kosztował 2,99. O chlebie mówił więcej w wypowiedzi, która została nazwana jego kolejnym stand-upem.
Że Glapiński mówił, że chleb tyle kosztuje u niego w okolicy, ale przecież to nie jest chleb. I tu przytoczone wypowiedzi mistrzów piekarnictwa różnych, którzy mówią, że ten chleb baltonowski i jemu podobny, to nie jest chleb, bo to jest taki marny produkt, którego nie można nazwać chlebem, bo prawdziwy chleb to kosztuje 20 ileś złotych czy coś. Ja skromnie jem chleb baltonowski, jest bardzo dobry, jest normalny chleb, no nie ma tam rodzynek, orzechów, czegoś tam, no ale to jest chleb, no to nie jest jakiś podchleb, to nie jest jakiś surogat chleba, to nie jest parachleb, to nie jest jak czekolada, czekoladopodobne, chlebopodobne, to nie jest, to jest chleb, normalny, zwykły chleb, dobry.
To już wszystko w dzisiejszym programie. Jeśli uważacie, że podcast jest wartościowy, to podzielcie się nim ze znajomymi. A jeśli chcecie być na bieżąco z polityką, to słuchajcie kolejnego odcinka Polityki dla Niewtajemniczonych. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.